Bardzo, bardzo stare Sony, czyli Xperia Tipo. Jak możecie zauważyć, te androidowe przyciski stanowią osobną sekcję, są podświetlane, nie są elementami interfejsu wyświetlanymi na ekranie. A na pokładzie zainstalowany jest Android w wersji cztery zero, który z tego co widzę nie doczekał się aktualizacji na tym urządzeniu. Wyświetlmy sobie może informacje o telefonie. No jak możecie zauważyć, telefon nie jest demonem prędkości, ale i czułość tego wyświetlacza jest taka, taka se.